Mączyński, Milik, wystartował Lewandowski, do niego piłka, nie ma spalonego, Lewandowski, okazja, gol! Gol! jeden do zera, ale to się zaczyna! Fantastycznie! sto czterdziesta sekunda tego meczu i prowadzimy na Hampden.
To są właśnie te buty, które dzisiaj Lika prowadzimy jeden zero. No lepiej mecz nam się nie mógł ułożyć.
Na granicy spalonego Robert Lewandowski, patrzyli tutaj w kierunku asystenta Szkoci, podnosił tam jeden z nich rękę, ale Lewandowski szedł do końca, bo gramy oczywiście do sygnalizacji, do gwizdka. Fantastyczne, prostopadłe zagranie Milika, Lewandowski raz dotknął, dwa strzelił w kierunku bliższego słupka, tutaj pokonany Marshall i prowadzimy. Przed przerwą Forrest, obok niego Piszczek, wraca Błaszczykowski do pomocy, Forrest odważnie drybluje, Ritchie, ale gol! Nieprawdopodobny, niesamowity gol piłkarza Bournemouth, Matt Ritchie. Za łatwo Forrest, za łatwo Forrest, niepilnowany Ritchie przyjął na raz, uderzył na dwa, nie doskoczyli Polacy. Fabiański bez szans.
Fenomenalne uderzenie, ja powiem na sto piłek. Nie wiem, czy jedna na sto piłek, ja nie wiem, czy ta jedna piłka jeszcze udałoby mu się raz tak trafić.
Atakuj piłkę.
Szkoda, tracimy bramkę w ostatnich sekundach.
Za łatwo teraz tracimy i teraz musimy naprawdę uważać. Ritchie, wraca Grosicki, ale gol! Ale gol dla Szkocji. Niestety Steven Fletcher. Zaczęło się to wszystko od Kamila Grosickiego. Takie straty kosztują na tym poziomie, oczywiście. Potem to jest układanka, potem są jeszcze kolejne ogniwa, gdzie trzeba zrobić wszystko. Też to zagranie na raz Fletchera, ono tutaj dało tempo tej akcji. Ritchie, Fletcher, wewnętrzne podbicie w kierunku dalszego słupka. Fabiański pokonany po raz drugi, a na murawie nie ma już Arkadiusza Milika. W jego miejsce pojawił się Tomasz Jodłowiec. W szesnastym metrze Fabiański. Jak to rozegramy? Ostatnia piłka. Piłka meczowa dla biało-czerwonych.
Grosicki. Marshall i nie! Jest gol! Coś nieprawdopodobnego! Co tutaj się stało w Glasgow? Szok! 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 Szok!
I koniec! I koniec! Bramkę w ostatniej sekundzie, ale też strzeliliśmy. Zobaczmy!
Słupek Lewandowski, on jest nieoceniony!
Nie wiadomo, czy to nawet nie była samobójcza. Zobaczmy jeszcze raz.
Ale jakie to ma znaczenie? Czy samobój, czy Lewandowski?
Brawo!
Nieprawdopodobna historia tutaj wydarzyła się na naszych oczach w Glasgow. dwa dwa.